W zadaniu 15 mamy podany ciąg geometryczny i musimy obliczyć naszą wartość a, mając trzy sąsiednie wyrazy ciągu. Możemy zrobić to na dwa sposoby. Pierwszy sposób to jest obliczenie naszej różnicy, czyli naszego Q w tym ciągu. Możemy to zrobić w bardzo łatwy sposób. Nasze 48, czyli tu wartość ostatnio podzielić na wartość wyrazu poprzedniego, więc na 12. To jest równe po skróceniu, wyjdzie nam 4. Wiemy, że nasze Q jest równe 4, stąd nasz pierwszy wyraz, który jest równy 1 odjąć, oczywiście ma być odjąć 2a. Jak pomnożymy jego razy naszą różnicę, czyli razy 4, on musi dać nam wartość 12, czyli kolejną wartość kolejnego wyrazu. I teraz możemy sobie pomnożyć, będzie 4 odjąć 8a, to się równa 12. Nasz minus 8a zostanie z lewej strony, czwórkę przerzucimy ze zmianą znaku, zrobi się 12 odjąć 4, więc zostanie 8. Teraz podzielimy sobie na minus 8, czyli nasze a jest równe minus 1. Odpowiedź A jest prawidłowa. Drugi sposób to jest użycie wzoru, który mamy w tablicach na nasze wyrazy sąsiednie ciągu geometrycznego. No i łatwo możemy sobie za pomocą niego zapisać, że nasz wyraz środkowy, więc 12 do kwadratu jest równe nasz wyraz poprzedni, który ma wartość 1 odjąć 2a razy wyraz kolejny, czyli 48. 12 do kwadratu to jest 144, to będzie równe. Tutaj wymnażamy 48 przez nawias, czyli będzie 48 odjąć 96a. 48 teraz przerzucam ze zmianą znaku. Mogę też od razu obrócić sobie, zamienić stronami, czyli najpierw zapisać 96a, oczywiście 96a na minusie, tak, równa się 48, przerzucę będzie minus 48, po odjęciu zostanie 100, odjąć 4, więc 96. Teraz podzielimy sobie na minus 96, więc nasze a będzie równe 96 podzielić na minus 96, to jest po prostu minus 1. I także nam wyszła odpowiedź A.